Kowboje, górzysta Montana, czasy prohibicji, pożegnanie z Afryką.
To wszystko znajdziecie w serialu 1923.
Julia Taczanowska?
Gosia Steciak, zapraszamy na odcinek Serial Killers. Gosiu, 1923, dobrze mówię datę, to jest serial z uniwersum Yellowstone, prequel, sequel, nie wiadomo jak to nazwać. W każdym razie jest częścią tego świata. Yellowstone to jest bardzo popularny serial w Stanach Zjednoczonych, jeden z najpopularniejszych chyba, który dopiero do nas dotarł razem z platformą Sky Showtime. No i co, nie wiem, czy kojarzysz to uniwersum, widziałaś coś, jakby co myślisz?
To jest moje pierwsze zetknięcie z tym światem. Znaczy słyszałam o serialu Yellowstone, ale przyznaję, że jak słyszę kowboje, rancho, to po prostu zaczynam się wyłączać emocjonalnie.
Mm.
Więc byłam bardzo zaskoczona, że 1923 mignęło mi gdzieś, że zebrał bardzo dobre recenzje.
Mhm.
Chyba Radek Czyż, pozdrawiam serdecznie, powiedział, że bardzo, bardzo dobrze ten serial sobie radzi.
Aha. Pozdrawiam. Chodzi.
Wchodzi i że jest bardzo dobry i stwierdziłam, że spróbuję. Helen Mirren, Harrison Ford, więc obsada też przyciągnęła.
Tak.
I przyznam, że to jest jedna z przyjemniejszych niespodzianek ostatnich miesięcy dla mnie.
O, ha.
Bo to jest serial, który pozornie jest bardzo taki konserwatywny, to jest taka próba wpisania historii Stanów Zjednoczonych w okresie wielkiego przełomu w latach 20.
Mm.
Opowieść większa niż życie, próba rozpisania tego na kilka kontynentów, opowieść wielki romans, kino przygody, sentymentalne to jest okropnie, jakieś takie próba złapania różnych wartości i to mogło pójść bardzo, bardzo nie tak i być bardzo pretensjonalne, ale działa.
Mhm.
U mnie to wszystko, u mnie działa, jak mówią programiści.
Mm.
To wszystko jest naprawdę spięte i zastanawiam się właśnie, czy to jest zasługa na pewno świetnego aktorstwa, ale też bardzo dobrze napisanego scenariusza i też ta sceneria bardzo ładnie pracuje, zarówno w Afryce, jak i w tej górzystej Montanie.
Mhm. Mhm. Ha. No tak, bo tu mamy trzy wątki, prawda? Jest wątek właśnie, który się dzieje w Montanie, wątek afrykański i wątek rdzennej Amerykanki, dziewczyny, która też w Montanie, dziewczyny, która została zabrana swojemu plemieniu i jest wychowywana przez szkołę katolicką.
Też Montanie.
I ja powiem tak, jak był wątek Helen Mirren i Harrison Ford, czyli ten powiedzmy nasz główny wątek, ja byłam wciągnięta. Natomiast te dwa pozostałe wątki, tak trochę miałam wrażenie, że to wszystko jest tak jakby sklejone z jakiejś takiej... Ja się trochę czułam, oglądając ten serial, jakbym oglądała trzeci sezon czegoś, co oczywiście jest Zrozumiałe, bo to jest trzeci sezon, bo całe uniwersum Yellowstone to jest saga rodziny Duttonów. Yellowstone, ten oryginalny serial, który dzieje się współcześnie, ma 5 sezonów i tam głównym bohaterem jest John Dutton, grany przez Kevina Costnera. I potem jest 1883, to jest początek rodziny Duttonów w Montanie i 1923 to jest... <laughs> Tak, te daty są dosyć podchwytliwe. To jest jakby w środku, prawda? Mamy już jakąś historię, która się zaczęła i mamy pokazane, gdzie ta historia, jak się ona będzie kontynuować. I to jest taka jakby dziura wypełniona przez twórców, więc ja się trochę czułam, że ja nie rozumiem, kto jest kim, dla kogo. I chyba ze 3 czy 4 odcinki mi zajęło, żeby się skumać, jakie są połączenia. Plus potem jeszcze obejrzałam całe jakieś, na YouTubie znalazłam całe wideo, gdzie ktoś rozpisuje tą genealogię tej rodziny, więc też się dowiedziałam różnych rzeczy z tego, ale i to mi się wydaje, że to jest minusem niestety, bo żeby wejść w tą historię, chciałabym po prostu od razu jakby wejść.
O!
Jakby nie mieć takiego poczucia, że muszę znać całe masy lore, żeby się zagłębić w tą historię, więc ja nie jestem specjalnie fanką tego serialu.
Ale to jest ciekawe, bo ja też weszłam w ten świat zupełnie jakby na świeżo i mi to w ogóle nie przeszkadzało.
Na czysto. A,
Jest faktycznie narratorka, która wydaje, ja dalej nie wiem w sumie, kim ona jest, <laughs> ale to mi kompletnie nie przeszkadzało, bo te relacje między bohaterami, to jak jest ustawiony świat, i to jest bardzo ciekawy w ogóle okres, lata 20., ale też w taki nietypowy sposób podany, bo faktycznie mamy prohibicję, gdzieś tam są jakieś te imprezy, wszystko, cały ten entourage, który znamy z kina tamtej epoki, ale on jest zupełnie z boku.
coś tam. No nie, na pewno.
To jest jedna scena, jeden odcinek, gdzie bohaterowie wybierają się do miasta, idą właśnie do takiej spelunki w piwnicy, żeby się napić alkoholu.
On jest z boku. Tak.
Ale tam bardzo ciekawie wybrzmiewa właśnie ten okres przemian, bo to jest tuż po pierwszej wojnie światowej i ta Ameryka jest jakaś taka rozdarta między tymi tą tradycją, wartościami takimi właśnie, że ziemia, że wartości, że ludzie, którzy są prawi, a tutaj przyjeżdża nam dziki kapitalizm i zaczyna się starcie tych dwóch wartości. To jest bardzo ciekawie wygrane, również w takim poziomie mikro, kiedy na przykład jest rozmowa o żyletkach między Helen Mirren a Harrisonem Fordem. To jest chyba moja ukochana scena, kiedy właśnie Helen Mirren chyba wraca z miasta i mówi, że wyobraź sobie, że reklamują teraz żyletki i kobiety będą musiały golić nogi.
A to jest, tak.
Już im nie wystarczy, że połowa ludzkości używa tego produktu, tylko ciągle wynajdują nam nowe potrzeby. I tak samo jest też pralka, lodówka, jakby to wszystko, co ma nas odciążyć, co miało się stać dla nas, jakby sprawić, że życie będzie prostsze, a oni tam od razu na dzień dobry mówią, no tak, okej, zaoszczędzimy trochę czasu, bo lodówka czy pralka, ale będziemy musieli dużo ciężej pracować, żeby na te wszystkie rzeczy zarobić. Więc to jest taka fajna krytyka z jednej strony i to mi jakoś niosło ten serial. I ja faktycznie No może potrzeba znajomości tej relacji rodzinnej, ale mi to w ogóle nie było potrzebne.
No widzisz,
Ja dopiero później, ważne było, że oni są ze sobą blisko, wszyscy mieszkają razem, pewnie są jakimiś kuzynami, <laughs> jak to na ranczu, więc to mi jakoś niosło tę historię.
że się lubią, tak. Mhm.
Właśnie przede wszystkim ten wątek taki, bo to jest serial właśnie z jednej strony bardzo konserwatywny, ale też bardzo sprytnie też jest rewizjonistyczny pod pewnymi względami.
Jest konserwatywny.
I to są dwa tematy, kobiety i rdzenni Amerykanie.
Tak, i moim zdaniem to jest coś, to co ratuje ten serial, plus naprawdę piękne zdjęcia Montany.
Tak.
I rzeczywiście ten klimat jest, znaczy to piękno tej natury i jakby majestat tych gór i tej prerii, to wszystko jest wspaniale wydobyte. I widać, że też twórcy nie szczędzą kosztów, w sensie, że naprawdę ta scenografia jest zbudowana, to wszystko wygląda, te stada tych krów wyglądają, to jest naprawdę ładne. Natomiast kobiety i <laughs> rdzenni Amerykanie, tak. Może zacznijmy od postaci kobiecych, bo moim zdaniem ten serial nie jest specjalnie dobrze napisany. Ale wydawało mi się, że postacie właśnie Kary granej przez Helen Mirren i tej Aleksandry, tak, ten wątek afrykański, że to są naprawdę ciekawie napisane panie.
Aleksandra?
I właśnie się zastanawiałam, czy to dlatego, że aktorki po prostu wydobywają niuanse z tych postaci, czy po prostu one są dobrze zrobione.
Mi się wydaje, że jedno i drugie, bo no Helen Mirren no to jest absolutna klasa.
Mhm. No.
W ogóle serial zaczyna się od ujęcia, w którym ona wymierza sprawiedliwość tak zupełnie po męsku, strzela po prostu do jakiegoś faceta.
Mhm. Tak.
Nie wiemy na początku, o co chodzi, ale mamy od razu ustawione, że to jest właśnie starsza pani, jakieś rozczochrane włosy, sukienka, niby krucha staruszka, ale taka właśnie, no tak, konkretna i taka właśnie no, stara szkoła, powiedziałabym.
Twarda pani. Tak, konkretna. Mhm.
I to jest bardzo ciekawie wygrane, bo właśnie nawet w tym wątku Helen Mirren, gdzie mamy jednak ten taki bardzo tradycyjny podział. Kobiety siedzą w domu, zajmują się domem, gotują i tak dalej, dbają też o te relacje międzyludzkie.
Mhm. Gotują, tak. Mhm.
Ona jest też taką, no jakby właśnie coachem, jeżeli chodzi o wątek dwóch pary młodych, która jest w sobie zakochana i tam jest właśnie jakiś problem wartości.
No tak. Dramat, tak.
I ona też bardzo, w ogóle ona świetnie mi sprzedała wizję życia na ranczo.
Nudna para swoją drogą.
Ja naprawdę nie sądziłam, że kiedyś mi się tak spodoba serial o krowach.
Mhm. O.
Jak ona opowiada, że to jest trudne życie, ale właśnie jest ogromna wolność, że ta przestrzeń, że i ona bardzo, bardzo taki uczciwy sposób o tym opowiada, tej młodej kobiecie, która ma dołączyć do rodziny, ale też podoba mi się, jak mamy właśnie takie wątki typu mężczyźni się bawią w wojny.
Mhm.
Tutaj jakieś strzelaniny, bo jest cały konflikt przecież właśnie między Harrisonem Fordem a Timothym Daltonem, który właśnie no, są te starcie tych dwóch wizji świata.
Mhm. No tak.
No to mamy oczywiście strzelaninę, która jest bardzo ekscytująca. Ja tak się zastanawiałam, okej, no fajnie, no i co dalej?
Mhm.
A potem jest scena, w którym Helen Mirren bierze szmatę i wyciera krew po prostu ze stołu, sprząta, bierze mopa i później właśnie opowiada, tak trochę mi się to skojarzyło ze sceną z Pierwszego Człowieka, kiedy Claire Foy mówi do tych wszystkich astronautów, że po prostu jesteście bandą chłopców, która się po prostu bawi.
Mhm. Mhm.
I tutaj jest coś takiego, zresztą w pewnym momencie tutaj właśnie Helen Mirren zostaje tą głową rodziny, trochę jak Fargo w drugim sezonie, bardzo też ciekawa konotacja, więc tu mi się wydaje, że pod tym względem tak.
Mm. Tak, tak. Tak.
Natomiast postać Aleksandry, czyli no, uprzywilejowanej pani Brytyjki, która pragnie przygód, tutaj jest trochę więcej niby problemów, ale u mnie to działa, znowu powiem tak.
Mhm. No, Brytyjki, tak, arystokratki. Mhm. No tak. Bo tu jest wątek romansowy, prawda? Mamy Spencer Dutton, tak, który jest weteranem I wojny światowej, ma PTSD i pracuje jako myśliwy w Afryce.
Dutton.
Tutaj mamy wątek romansowy, poznają się w barze, zakochują się w sobie i po prostu tak.
Tak po prostu.
No i rzeczywiście jest chemia między tymi postaciami, to trzeba przyznać. Natomiast moim zdaniem ten wątek jest dosyć kliszowy.
Tak.
To jest połączenie, Boże, przeminęło z wiatrem, <laughs> pożegnania z Afryką z Titanikiem i dla mnie to no, oprócz tego, że po prostu patrzysz na atrakcyjnych ludzi, którzy się przytulają, jakby ja nie czułam nic jakby specjalnego, że dostaję coś nowego. Tak jak w tym wątku Helen Mirren i Harrisona Forda rzeczywiście była jakaś energia dla mnie.
Mhm. To nie, to ja się nie zgadzam. Czy jestem sama zaskoczona, bo tak jak mówisz, to jest klisza na kliszy, to jest scena dosłownie, babka wchodzi do baru, wymieniają dwa zdania i się zakochują w sobie na śmierć i życie.
Mm.
Ale to działa, jest właśnie przede wszystkim chemia, bo jest Julia Schlaepfer i Brandon Sklenar, to jest po prostu... Ja nie wiedziałam dawno tak dobrze dobranej pary ekranowej. Więc oni nawet jak po prostu spacerują, rozmawiają, tam jest takie iskry lecą, że oni są mi w stanie sprzedać każdą największą kliszę.
No to jest prawda, że oni...
Ale też zauważ, że serial nie stara się udawać, że to jest coś więcej niż taka wielka miłość.
No to też prawda.
Oni tam mają przecież przygody, no, rozmaite.
No nie, ale mają przygody po prostu tak absurdalne.
Ale to jest też taki romantyzm, on nie jest taki, zauważ, bardzo słodki, on jest bardzo podszyty tragizmem, bo tam wszystko, co oni robią, na przykład do mnie to poniekąd przemawia, że to jest takie właśnie wszystko podszyte śmiercią, wizją tej wojny, pierwszej wojny światowej, gdzie ona straciła bliskich, on stracił siebie.
Mhm.
I to jest takie coś, że czekamy, po prostu nie ma na co czekać w życiu.
Ja wiem, ale z drugiej strony, no, ja rozumiem to wszystko, ale z drugiej strony to jest też tak, że ile można oglądać kliszy o pierwszej wojnie światowej, która przejechała ludzi i teraz żołnierze wracają i są strasznie smutni.
Coś chcemy robić? Robimy.
No, jakby ta postać jego, nie wiem, mam wrażenie, że nie wiem, że od Ernesta Hemingwaya mamy po prostu już takie postacie i jakby zróbmy coś ciekawego z tym. On nie jest ciekawy dla mnie ten wątek. Plus to, co też mam do zarzucenia temu serialowi, bo on się kończy powiedzmy cliffhangerem, prawda? I ja nie czuję satysfakcji. W sensie, że ja bym chciała coś, żeby coś przynajmniej coś przynajmniej było rozwiązane. A tam każdy z tych trzech wątków, za którymi podążamy, jest jakby taki rozlany.
Okej, a co powiesz o wątku Tiony, rdzennej Amerykanki i całej tej historii o katolickich szkołach z internatem, która no, dla mnie była absolutnie najbardziej przerażającą rzeczą, jaką widziałam na ekranie, chyba w ogóle od dawna, nie tylko w serialu.
To jest prawda, to jest prawda, to jest bardzo przykre, to jest bardzo brutalny wątek, to znaczy dużo jest przemocy wobec kobiet, nie jakby głównie wobec tej rdzennych Amerykanek, ale też jakby zakonnice też obrywają i inni rdzenni Amerykanie też obrywają i znaczy, ja wiem, że to jest ważny temat i właśnie fajnie, że to pokazują, szczególnie jakby w świetle ostatnich tam doniesień, prawda, jeżeli chodzi o to, jak Kościół katolicki traktował właśnie rdzenną ludność w Kanadzie, czy tak dalej. I tutaj mamy jakby ilustrację tego i wydaje mi się, że to jest ważne, natomiast wydaje mi się, że może jest troszeczkę za mocno, jak dla mnie. To znaczy ja w pewnych momentach już po prostu jak się pojawiały te sceny, to ja po prostu przewijałam, bo nie byłam w stanie tego znieść. Znaczy skojarzyło mi się to z drugim, trzecim sezonem Opowieści podręcznej, gdzie po prostu ta fetyszyzacja tej przemocy była już tak daleko posunięta, że można było powiedzieć, że to jest na granicy jakiegoś torture porn i tak dalej. Ale ja z kolei mam tak, że ja nie lubię przemocy na ekranie. Ja wolę, żeby mi przemoc jest zasugerowana i mi to wystarczy, niż żeby oglądać naprawdę bardzo nieprzyjemne sceny.
Też się zastanawiam, czy to jest, może to jest jednak z zamysłem, że niektórzy widzowie, jak nie zobaczą czegoś wprost, to aż tak nie sieknie.
Mm.
No jest to jakaś taka próba zmierzenia się z tą koszmarną historią, ale też fajnie, że jest w ogóle jakby cała kultura rdzennych Amerykanów przywołana. Jest ten język Crow, który jest podobno już prawie całkowicie wymarłym językiem, chyba 3000 osób tylko się nim posługuje, więc to jest ekstra, że taki element kultury tam jest pokazywany.
A, tak. Mm. No nie, nie.
I tam jest świetna scena, kiedy właśnie Tiona w pewnej kluczowej scenie opowiada właśnie o tym, że ona pochodzi z tej ziemi i tu ona teraz wymierza sprawiedliwość, bo w ogóle właśnie już chyba powoli zmierzając do końca, mam wrażenie, że ten serial opowiada właśnie o tym, jak złudną wartością jest amerykańska ziemia.
Mhm. Tak.
Że to jest coś, co najpierw przynależało właśnie do Tiony i jej rodziny. Teraz Harrison Ford, który tam przyjechał ze swoją rodziną w tej Montanie, próbuje tam sobie ułożyć życie i już się zbliża następna osoba, która chce tę ziemię zagarnąć, więc całe to właśnie pojęcie tej wolności, to całe idealizowanie tych czasów, mam wrażenie, że jest takie właśnie bardzo złudne i przewrotne.
No, tak. Mhm.
I to jest właśnie ta wartość, którą ja widzę w tym serialu. Oczywiście jest to ładnie wplecione w melodramatyczne, przygodowe wątki i to jest bardzo łatwostrawne, ale gdzieś tam pod spodem według mnie jest ta refleksja, która jest bardzo, bardzo gorzka.
Tak. Tak, wydaje mi się, że to jest główną wartością tego serialu, że właśnie ta opowieść o tym, że zresztą nawet jest taka scena, gdzie Harrison Ford to wprost mówi, że po prostu przychodzą ludzie i zabierają i trzeba bronić swojego. I to jest takie ciekawe spojrzenie właśnie też na ten amerykański sen I w ogóle na prawo własności, co jest kogo, co jest bardzo, prawo własności jest bardzo amerykańską wartością, bardzo konserwatywną. No, więc nie można nazwać tego serialu konserwatywnym. To znaczy mam wrażenie, że on troszeczkę jest konserwatywny, to znaczy troszeczkę pokazuje tych kowbojów jako tych, tak, no, nostalgię, ale też pokazuje drugą stronę tego i to jest ciekawe rzeczywiście, jeżeli miałabym polecić obejrzenie tego serialu, to właśnie dlatego.
No jest taka nostalgia, prawda? No i dla pięknych plenerów afrykańskich, i dla tej chemii ekranowej, naprawdę.
I dla Helen Mirren. No tak. Oglądacie seriale z uniwersum Yellowstone?
Dajcie nam znać w komentarzach, który podoba Wam się najbardziej i o jakim serialu powinniśmy nagrać następne odcinki Serial Killers.
Gosia Steciak.
Julia Taczanowska.
Do widzenia!